Dobra, witam w następnym odcinku. Dzisiaj idziemy na rowerek. Coś pośmigać na pump tracku, klasycznie. I będę dopracowywał mojego tire tapa. Nie wiem, czy mogliście zauważyć, albo nie, ale pogrzebałem ostatnio w ustawieniach GoPro i mam odpalone teraz, jak miałem Super View, to teraz mam odpalone Hyper View. Pewnie jest mega szeroko, nie wiem, jeszcze nie patrzyłem efektów, ale jak patrzyłem w tym domu, to jest, no, jest o wiele szerzej, bo jest Hyper View. I co? Dzisiaj będę raczej sam jeździć. Właśnie ten właśnie nowy tryb Hyperview i mam tuning w rowerze. Założona skarpeta na siodełko. To jest na razie prototyp. Mam jeszcze jeden pomysł. I co, ja nie przedłużam i lecimy na pump track. O! Przyhaczone. Ja pre...
Mięciutko.
Tak.
Nie ma bara.
Nie mięciutko. Myślałem, myślałem, że bigos będzie na obiad.
Ja dlatego skoczyłem, bo inaczej
O kur...
Gonię, dawaj, dawaj!
Ej! O! O, ho, ho. Jo.
Wybrałem.
O Boże.
Palnikiem. Pierwszy. Uwaga! Opa! O Boże!
Chłopaki puścimy. Oni skoczą i biegamy. Dobra, się wyżyła do góry.
<laughs> A bo ty za mną jechałeś.
Się nagrało.
Odpaliłem, nie mogę zmarnować.
Tam jest.
O Boże. O, ła. O, ła. To mam taki szeroki kąt. Ła, ale urwał. Nie wiem, czy GoPro odpaliłem.
Żebym nie przeklinał.
Nie ma. Jest.
O, bigos na obiad.
Tuszolowi coś nie idzie. Czemu?
Bigos wleciał. E!
O!
Jechał.
Jadę transfer ten pod prąd. Ej! To jest do zrobienia, nie? O! Stąd. Jadę! Pierdol! <laughs> O Boże. O Boże, mam nadzieję, że się nagrało, jak się obróciłem. I ja ale nie.
O kurwa.
Dobra, będę miał do fany moment.
Ale to było bliskie.
No. <laughs> Mocne, mocne. Yo, tire tap na transferze. Nice.
W sensie, że załączeniowo.
Ja wiem. Ja wiem, że w...
Cienkie to jest.
Ja by...
W sumie moim też jest cienkie.
Ja wiem, że może ci dwa razy jebnąć support. To wiem na pewno.
To też wiem. W sumie też mam cienkie.
To wiem na pewno.
Czemu to kurwa?
Dziła, Dziła na pewno wie, że dwa razy może jebnąć. Nawet to...
A ty nagrywasz cały czas.
Nawet... To wiem.
Jadę za tobą, szkoczku.
Nie jedziesz. Ja. Za wolno jadę. Nie, za wolno jadę.
Wolno.
O Boże! O, o ku... Ała! Kończymy odcinek, bo mogłem GoPro nagrać, właśnie nagrywam telefonem, bo nie chce mi się wyciągać GoPro z kieszeni i zakładać na kask, więc po prostu kończymy odcinek i do następnego. W następnym odcinku, nie wiem kiedy ten wleci, ale w następnym odcinku pojedziemy na kaputy.